Jerzy Samp. Legendy Gdańskie. Gdańska piękna Madonna. Gdy zmarł zamożny garncarski mistrz, pozostawiając młodą i piękną żonę, ta z początku nie wiedziała, co począć z wielkim warsztatem, w którym zatrudnionych było sporo osób. Nie lada umiejętności wymagało kierowanie pracą przy produkcji dzbanów, glinianych pucharków, ozdobnych mis, a nawet pięknych gdańskich kafli piecowych. Szybko jednak zaczął się starać o jej rękę jeden z czeladników. Wiedział doskonale, że są tylko trzy sposoby, by jako mistrz prowadzić w tym wielkim mieście portowym własny warsztat. Można było dziedziczyć warsztat po ojcu lub po bliskim krewnym, nabyć go za duże pieniądze, albo też wejść w jego posiadanie drogą ożenku. Czeladnik ten, podejmując u zmarłego majstra pracę, nie miał grosza przy duszy. Nie odłożył też w ciągu paroletniej praktyki żadnych pieniędzy, był bowiem człowiekiem rozrzutnym oraz skorym do wypitki i wybitki, na spadek żaden także liczyć nie mógł. Chcąc zatem stać się prawdziwym mistrzem, musiał zostać mężem wdowy po zmarłym garncarzu. Wierzył zresztą, że ta, gdy tylko skończy się okres żałoby, zgodzi się wyjść za niego. Wdowa jednakże znała go dobrze, wiedziała, na co go stać i ile jest wart. Przeto wcale nie spieszyła się z odpowiedzią. O wiele bardziej podobał jej się zresztą inny czeladnik, spokojny i pracowity, któremu od dawna już okazywała serdeczność, a i on pomagał jej we wszystkim, jak tylko potrafił. Wybiorę ciemnowłosego, obrazi się blondyn i odejdzie niechybnie na zawsze. Wyjdę za blondyna, to brunet z pewnością oboje nas zatłucze na śmierć przy pierwszej okazji, jaka mu się nadarzy. Dumała pełna sprzecznych uczuć kobieta. Dobrze zdawała sobie przy tym sprawę z tego, jak bardzo porywczym i mściwym człowiekiem był zabiegający o jej względy pierwszy z czeladników. Ten zaś, doszedłszy do wniosku, że wdowa wyraźnie zwleka z decyzją co do ponownego zamążpójścia, zaczął jej dokuczać coraz bardziej. Narzucał się jak mógł i rozpanoszył w warsztacie i kamienicy, jakby już był tu panem i mistrzem.
Nie mógł na to patrzeć obojętnie drugi czeladnik. Przy każdej okazji brał w obronę nagabywaną kobietę, pracował za dwóch i chociaż zdawał sobie sprawę z przewagi rosłego i silniejszego rywala, któremu schodzili z drogi nawet najbardziej zawadiaccy tragarze worków z wyspy Spichrzów, powiedział mu w końcu, co o nim myśli. Pewnego wieczoru doszło między nimi na ulicy do bardzo ostrej kłótni, która nieoczekiwanie przerodziła się w bójkę. Nagle podczas szamotaniny obu zwaśnionych garncarzy błysnęło w świetle księżyca ostrze sztyletu. I wówczas to silniejszy z napastników, silnie odepchnięty przez rozpaczliwie broniącego się blondyna, upadł na bruk tak nieszczęśliwie, że nadział się na własny nóż. Niestety rana, z której obficie popłynęła krew, była raną śmiertelną. Powstało wielkie zbiegowisko. Oniemiały z przerażenia garncarz stał, jakby go zamurowało. Nie wiedział, co począć, lecz w pełni zdawał sobie sprawę, że oto niechcący stał się sprawcą nieszczęścia. Tłum gapiów, przyświecając sobie pochodniami, bo księżyc skrył się właśnie za wielką chmurą płynącą po niebie od strony morza, spoglądał ze współczuciem na umierającego. Spójrzcie no tylko, wyszeptał jeden z tragarzy. Dawid zabił Goliata. Naraz konający mężczyzna poderwał się po raz ostatni i resztką sił, lecz dobitnie, tak by wszyscy mogli go słyszeć, wykrzyknął. Pomścicie moją śmierć, bracia! Pomścicie ją! Nie dajcie odejść podstępnemu mordercy i tchórzowi! Trzymajcie go! Dokończył już ciszej, wskazując zakrwawioną dłonią na młodego garncarza. Były to ostatnie słowa złego człowieka. Przeczuwał on dobrze, jakie to więzy łączyły jego rywala z piękną wdową. Uczynił więc wszystko, by przekreślić wspólną przyszłość tych dwojga tak bliskich sobie istot. Zaślepiła go zawiść, silniejsza nawet od lęku przed grzechem. Na ratusz z mordercą! Zawołał tłum. Żaden przecież ze zgromadzonych nie przypuszczał, by umierający człowiek splamił sobie duszę kłamstwem i umierał z grzechem na ustach. Któż miałby odwagę skazywać w ten sposób siebie na wieczne potępienie? Coś podobnego nie mieściło się po prostu w głowach.
Motłoch pojmał więc niezwłocznie oskarżonego, skrępował mu ręce grubym powrozem i poprowadził do ratuszowego więzienia. Nikt nie dał wiary jego relacji o prawdziwym przebiegu całego zajścia. Nawet zeznania wdowy złożone następnego dnia pod przysięgą, z których jednoznacznie wynikało, iż obwiniony zawsze był uczciwy i ze wszech miar prawy, na nic się tam zdały. Sędzia wysłuchał wprawdzie jej słów, lecz odpowiedział. Ileż to już razy namiętność sprowadzała najporządniejszych nawet ludzi na drogę występku i zbrodni. Dlaczego właśnie on miałby być wyjątkiem? Po krótkim zastanowieniu i naradzie wstał, uroczyście ogłaszając. Kto przelał czyjąś krew, tego krew przelana być musi. Sądzący i ławnicy jednomyślnie skazują garncarza na śmierć przez ścięcie toporem. Na te słowa raz jeszcze zabrał głos pobladły ze zgrozy biedny skazaniec, nieudolnie próbując opowiedzieć przebieg tragicznego zajścia. Nie mam na sumieniu żadnej zbrodni. Nie ja winien jestem zabójstwa, o które mnie posądzacie. To był nieszczęśliwy wypadek. Broniłem się tylko. Uwierzcie mi, panowie, proszę, ja... ja nawet nie miałem sztyletu w ręce. Ten człowiek zginął od własnego noża. Nie zabiłem go! Ale ławnicy, jakby głusi, wzruszyli tylko ramionami, mówiąc ni to do siebie, ni to do zgromadzonych. Wymyślił sobie historyjkę o nieszczęśliwym wypadku, ponieważ chce ocalić głowę. Ale fakty i świadkowie są przeciwko niemu. Fałszywe świadectwo nieżyjącego znaczyło widać dla nich więcej niż słowa garncarza, którym żaden z sędziów nie dał wiary. Zaraz też rozkazali odprowadzić skazańca do więzienia, gdzie czekać miał na ścięcie. Gdy tylko nasz czeladnik znalazł się w mrocznej celi katowni, natychmiast padł na kolana, zanosząc modlitwę do Matki Boskiej. Jakże młodo mam kończyć swoje życie i w jak straszny sposób schodzić z tego świata. Pomóż, dobra panienko, i ratuj ginącego. Ty wiesz przecież dobrze, jak było naprawdę. Nie zamordowałem swego przeciwnika, choć wyznaję szczerze, bardzo źle mu życzyłem. Nie pozwól, pani, bym niewinnie zginął z ręki kata. Ludzie opuścili mnie w potrzebie, nie uwierzyli moim słowom, nie chcieli zrozumieć. Nawet kobieta, o którą się biłem, nie może mi już nic więcej pomóc, choć wierzę, że ma ona dla mnie wiele serca. Jedyna nadzieja w tobie, pani. Zlituj się nade mną biednym. Wysłuchaj nędznego grzesznika.
Kiedy tak garncarz pogrążony był w głębokiej modlitwie, zdało mu się, że gruby mur więzienny ściany zniknął. Ujrzał jasno-błękitne niebo, a pośród złocistych chmurek ukazała się Maryja Panna z dzieciątkiem na ramieniu. To, co więzień teraz ujrzał, było tak wspaniałe, że nagle zapomniał o wszystkich swoich kłopotach, o beznadziejnej sytuacji i o tym, co miało go niebawem spotkać. Zapomniał także o młodej wdowie, która, udawszy się do mariackiej świątyni, klęczała właśnie przed piękną pietą gdańską, prosząc Madonnę o zlitowanie. Cóż wszystko to znaczy w porównaniu z tym, co wkrótce będę zawsze już mógł oglądać w niebie? Wyszeptał z zachwytem. Madonna skinęła tymczasem na niego uspokajająco, lekko się doń uśmiechnęła i rozpłynęła w przestworzach błękitu. W jego sercu pozostał jednak na zawsze jej cudowny wizerunek. Olśniony tym widzeniem skazaniec wyzbył się zupełnie wszelkiego lęku, bojaźni przed śmiercią, poczucia hańby i wstydu, które było może silniejsze nawet niż strach o własne życie. Niewysłowiona wprost wdzięczność przeniknęła jego duszę, sprawiając, iż jedynym odtąd marzeniem młodego czeladnika było uwiecznienie wizerunku tej, którą przez moment dane mu było oglądać i którą tak dokładnie zapamiętał. Chciał, by także inni doznawać mogli na jej widok uczucia spokoju, wolności i bezmiaru szczęścia. Poprzez dozorcę więziennego zwrócił się do Rady Miejskiej, by ta zechciała spełnić ostatnią wolę skazańca i aby mu dostarczono do celi glinę, gips, farby i potrzebne narzędzia, co też uczyniono. Z poskręcanych drutem drewnianych drążków i gałęzi wykonał szkielet rzeźby, który oblepił grubą warstwą dobrze ugniecionej gliny. Niebawem zaczęły się wyłaniać zarys tułowia, szaty, kształty rąk, postać dzieciątka i wreszcie głowa Madonny. Pracował niemal bez wytchnienia zarówno w ciągu dnia, jak i nocą przy świetle księżyca. Co jakiś czas skrapiał rzeźbę wodą, by glina zbyt szybko nie wysychała, po czym rzeźbił dalej, poprawiał, uzupełniał, zmieniał i dodawał. Mrużąc oczy, przypominał sobie niebiańską postać w aureoli słonecznych promieni. Następnie zaś dalej modelował swoje wielkie dzieło na kształt wizerunku, który ciągle miał przed oczyma i w sercu.
Wciąż jednak odnosił wrażenie, że jest ono ledwie słabym odbiciem tego, co dane mu było ujrzeć tak niedawno. Gdy wreszcie praca była całkowicie ukończona, ofiarował figurę Gdańskiej Radzie. Zebrali się dostojni patrycjusze, przybył nawet sam burmistrz, by obejrzeć, jakie też dzieło wykonał skazany na śmierć garncarz. Ujrzawszy zaś Madonnę, dostojni rajcowie wstrzymali z oszołomienia oddech, a potem padli na kolana. Z figury biła ku nim niewysłowiona słodycz, spokój i świętość. Jakże wspaniałe proporcje zastosował artysta, jak piękne nadał rzeźbie kształty, jakże łagodne pokazał oblicze. Głowę panienki zdobiła złocista korona. Na ciemnobłękitnej sukni iskrzyły się pośród fałd gwiazdki. Uśmiechnięty Jezusik wyciągał rękę po dojrzałe, rumiane jabłuszko trzymane przez Maryję w lewej dłoni. Całość sprawiała wrażenie, jakby twórca, wykonując swoje dzieło, odtwarzał coś, co naprawdę widział na jawie. Ktoś, kto stworzył taką postać i potrafił jak nikt chyba dotąd oddać niewinność i dobroć Bożej Matki, sam także być musi człowiekiem bogobojnym i uczciwym. Czyżby mógł on pozbawić życia bliźniego swego? Powiedział głośno burmistrz. I nagle zaczęto sobie przypominać, że ten, który w chwili śmierci oskarżył garncarza o dokonanie mordu, nigdy właściwie nie cieszył się wśród mieszczan dobrą opinią, że zawsze była w nim zawiść. Znalazł się nawet kupiec, od którego nieżyjący już czeladnik nabył sztylet i zeznał, komu go sprzedał. Sędziowie i ławnicy raz jeszcze zbadali całą sprawę i orzekli, że oskarżony jest niewinny i może zaraz opuścić więzienie. Darowano mu więc nie tylko życie, ale i wolność. Wśród radosnej wrzawy całego miasta wyprowadzono skazańca z mrocznej katowni na ulicę. Tłum ludzi towarzyszył mu w drodze do domu. Czekała go tam ta, która ani na moment nie zwątpiła w jego niewinność. Wkrótce odbył się ich uroczysty ślub. Udzielono im go w mariackim kościele przed obliczem pięknej Madonny, której wyrzeźbiona przez garncarza postać zdobi odtąd tamtejszą kaplicę świętego Rajnolda. Dawni gdańszczanie nazywali ją przez długie stulecia Błękitną Kaplicą Niebiańską. I dziś jeszcze podziwiać można tu ów owiany niejedną legendą klejnot sztuki średniowiecznego Gdańska.